Czterodniowy tydzień pracy, tworzenie treści na bloga i do social mediów, umowa o pracę, dopłaty do urlopów, a same urlopy nielimitowane, do tego trzynasta pensja i urlopy menstruacyjne na żądanie. A to wszystko z wynagrodzeniem ponad jedenaście tysięcy złotych. Czy to bajka? Nie, to przykładowa oferta pracy dla copywritera i za chwilę ją sobie przeanalizujemy. Cześć, tu Kuba Karamara, Twój ulubiony nauczyciel copywritingu i w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie właśnie taką ofertę pracy. Korzyści całkiem sporo, do tego szkolenia, różne zniżki. Generalnie widać, że nowoczesna firma z fajnym podejściem do pracownika. Zobaczmy z bliska, o co chodzi w tej pracy. Mamy tutaj tworzenie kontentu zarówno do social mediów, jak i na stronę bloga sklepu w języku polskim oraz w języku angielskim. Dodatkowo optymalizacja tychże treści pod kątem S E O, więc mamy tutaj od razu dwie konkretne umiejętności, które są potrzebne, żeby działać, właściwie trzy. Po pierwsze tworzenie treści do mediów społecznościowych, po drugie tworzenie treści takich content writingowych, poradnikowych, edukacyjnych, plus jeszcze umiejętność optymalizacji tychże pod kątem wyszukiwarek. Co dalej? Tworzenie kontentu z eventów i udział w sesjach zdjęciowych. Tutaj bardzo fajna rzecz, czyli oprócz tego, że chodzi się do biura, no bo nie wspomniałem na początku, że to akurat, co nie jest dosyć często spotykane w branży copywritingowej, ale tutaj mamy pracę stacjonarną. Niemniej przy tych wszystkich korzyściach myślę, że można to jakoś przełknąć. Jak widać, nie jest to tylko taka praca nudna, że siedzisz w biurze i piszesz, ale także bierzesz udział w różnych ciekawych wydarzeniach. Kolejna rzecz to współtworzenie i wysyłka mailingów, czyli chodzi tutaj prawdopodobnie o prowadzenie newslettera. Więcej o newsletterze opowiadałem w innym wideo. Tutaj gdzieś jest link, oczywiście możesz sobie tam zerknąć, jeżeli ten temat Cię interesuje. To bardzo fajna nisza dla copywritera. Natomiast z racji tego, że widzę to dopiero na trzecim miejscu, myślę, że to nie jest jakiś core tej pracy i nawet jeżeli w tym nie ma się wielkiego doświadczenia, myślę, że to nie jest najistotniejsze. Kolejna sprawa to prowadzenie kont w mediach społecznościowych, tworzenie i publikacja materiałów oraz moderacja. No czyli tutaj mamy poniekąd już powtórzenie tego, co było na początku. Wiemy, że trzeba tworzyć posty oprócz samej publikacji, oprócz tworzenia tych treści, także odpowiadanie na komentarze, moderowanie tych treści, więc tu taka dodatkowa rzecz. Następna kwestia, współpraca z partnerami, między innymi graficy, P R, I T, księgowość. No to jest normalne w większej firmie. Copywriterzy współpracują po prostu z innymi działami. Tutaj nie ma czego tłumaczyć. Przygotowywanie researchów jako kolejna sprawa, no to jest podstawowa umiejętność, którą musi mieć każdy copywriter. Zanim napiszemy cokolwiek, trzeba zebrać informacje i tutaj jest to po prostu wyszczególnione jako jeden z elementów pracy na tym stanowisku. Kolejna rzecz to wsparcie w obsłudze oprogramowania w sklepu, a mianowicie redagowanie opisów produktów oraz aktualizacja treści, czyli oprócz tworzenia bloga i treści social mediowych oraz tych maili, newsletterów, mamy także kwestię tworzenia treści już w samym sklepie internetowym, czyli przede wszystkim opisy produktów, a także bieżąca współpraca z innymi działami firmy, no to to w zasadzie też już było wspomniane wcześniej, współpraca z partnerami. Więc pokrótce wiemy już, na czym polega ta praca. Przy okazji zaznaczę tylko, że większości tych rzeczy nauczysz się w szkole przyszłych copywriterów, więc jeżeli interesujesz się tym, żeby zacząć pracę tego typu, to zapraszam Cię serdecznie właśnie do zapoznania się z ofertą tego programu. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. A my tymczasem przechodzimy do kolejnego punktu, czyli jakie są wymagania stawiane kandydatom, którzy aplikują do tej pracy. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć, co to w ogóle jest za miejsce. Wszystko dotyczy sklepu Spadiora, który zajmuje się sprzedażą różnego rodzaju dodatków modowych, tak to nazwę, apaszki, jakieś czapki, gumki do włosów, opaski do włosów, piżamy i tego typu, więc można powiedzieć, że jest to szeroko rozumiana branża modowa. Ok, więc co trzeba umieć, ewentualnie jak te rzeczy później przedstawić, żeby zwiększyć swoje szanse na to, żeby dostać taką pracę. Po pierwsze, lekkie pióro, czyli łatwość do tworzenia tekstu oraz duża szybkość w pisaniu. Ja do tego podchodzę w sposób dosyć prosty, zero-jedynkowy, to znaczy, jeżeli lubisz pisać i zasadniczo sprawia Ci to przyjemność, a nie jest tak, że jak masz wymyśleć jakieś jedno zdanie, to już Cię skręca, no to prawdopodobnie lekkie pióro masz i tylko trzeba ten warsztat później odpowiednio kształtować, kreować. Duża szybkość w pisaniu, tutaj znów, co to znaczy duża szybkość? Czy chodzi o to, żeby pisać dziesięć tysięcy znaków ze spacjami na godzinę? Nie sądzę. Raczej chodzi o taką ogólną sprawność. Ja na miejscu tego zleceniodawcy czy tego pracodawcy nie umieszczałbym takich rzeczy na pierwszym miejscu, no bo może być to troszeczkę niezrozumiałe, niejasne, tak naprawdę i tak nie wiemy, czego on tutaj oczekuje. Patrząc na całość tego ogłoszenia, na te warunki pracy na tym stanowisku, nie sądzę, żeby to była praca na akord, taka, że musisz jak najwięcej tych opisów wygenerować, czy tych postów stworzyć. Raczej nie, raczej chodzi tutaj o rzeczy jakościowe, więc no to jest taki punkt, który powiedzmy można traktować z przymrużeniem oka. Podobnie zresztą jak kolejna rzecz, czyli świetna znajomość języka polskiego, no bo cóż to w zasadzie oznacza? Kiedy ona przestaje być bardzo dobra, a zaczyna być świetna. Większość z nas używa jakiegoś niewielkiego procenta możliwości, jakie daje język polski, a i tak wszyscy jesteśmy w stanie świetnie się ze sobą komunikować. Poza tym w copywritingu też nie chodzi o to, żeby używać jakichś wymyślnych słów, a raczej żeby rzeczy były proste, konkretne i trafiały do odpowiednich osób, więc to jest znów taki punkt, no co to znaczy, ok? Po prostu trzeba znać język polski, raczej jest to oferta dla osób, dla których język polski jest językiem ojczystym. I myślę, że to jest ta główna myśl, która tu przyświeca, czyli po prostu polski musi być Twoim językiem ojczystym. Kolejna sprawa, bardzo dobra znajomość języka angielskiego w mowie i piśmie na poziomie minimum C jeden. I tutaj już jest konkret, czyli rzeczywiście w tym przypadku prawdopodobnie ciężko będzie dostać tę pracę, jeżeli angielski u Ciebie jest na słabym poziomie. No a to przede wszystkim z tego względu, że treści mają być tworzone również w języku angielskim. Kolejna sprawa to doświadczenie w pracy z social mediami. No i co to znaczy? Znów nie ma tutaj żadnych konkretów, jakichś wymaganych współprac z dziesięcioma klientami, dla których wygenerowałaś czy wygenerowałeś sto milionów złotych dzięki treściom w social mediach? Nie. Oczywiście to, że lubisz sobie poskrolować TikToka albo Instagrama przed snem, to również nie jest doświadczenie z social mediami. Chodzi tutaj o praktyczną znajomość tego, w jaki sposób do portali społecznościowych pisać i to się pokrywa z obowiązkami, które na tym stanowisku są. I jeżeli nie miałaś, nie miałeś jeszcze klientów, dla których tworzyłaś czy tworzyłeś treści właśnie na Facebooka, na Instagrama, na LinkedIna czy gdziekolwiek, no to pewnie może być to jakąś blokadą. Natomiast już teraz możesz takie doświadczenie zacząć zbierać, to znaczy zacznij prowadzić swój profil, ale nie wrzucaj tam jakichś pierdół, zdjęcia kotka czy udostępnienia kogoś, kto sprzedaje swój samochód, bo to nie o to tutaj chodzi. Natomiast możesz wykorzystać swoje konto, swoje własne konto na platformie społecznościowej do tego, żeby to doświadczenie zdobywać i na przykład publikować tam treści związane z copywritingiem, w ten sposób pozyskiwać klientów i tak dalej. Zacznij to robić, rób to regularnie i w ten sposób już zdobędziesz pierwsze doświadczenie, no i to przybliży się do tego typu pracy. Kolejna rzecz, znajomość podstawowych zasad tworzenia treści pod S E O. No wcześniej mieliśmy wspomniane też, że ta optymalizacja stworzonych przez Ciebie treści jest tutaj wymagana, że one mają być łatwo znajdowalne w Google, więc umiejętności S E O copywritingu to jest kolejna rzecz, która jest tutaj potrzebna. I to jest tak naprawdę pierwszy prawdziwy konkret. Potem mamy zainteresowanie modą i trendami, to jest oczywiście w nawiązaniu do branży, w jakiej działa ten sklep, sprawa zrozumiała. No i potem już mamy takie rzeczy ogólne, które na etapie rekrutacji w sumie ciężko jest w jakiś sposób zweryfikować. Dobra organizacja pracy, duża sprawność, szybkość, samodzielność, przy jednoczesnej skrupulatności w działaniach, otwartość na człowieka, umiejętność pracy w skupieniu, w zespole, elastyczność i dyspozycyjność również poza standardowymi godzinami pracy w biurze. To jest ciekawa sprawa, czyli krótko mówiąc, tutaj szukają osoby, która będzie zaangażowana w ten projekt, w tę pracę. Oni dają możliwości, jest na przykład urlop bez limitu, urlop płatny, przy dłuższych urlopach także dopłaty do niego. Natomiast kiedy trzeba przycisnąć, dokończyć jakiś projekt, coś dowieść, no to oni też oczekują tego, że ty nie będziesz patrzeć, dobra, wybiła szesnasta, elo, lecę. Realnie z tych wymagań to, co jest naprawdę niezbędne, to znajomość języka angielskiego i znajomość zasad S E O copywritingowych, no oczywiście znajomość zasad tworzenia treści do internetu generalnie, czyli webwriting również, no bo bez tego ciężko będzie napisać cokolwiek. I zauważ tutaj jeszcze jedną rzecz. Tutaj nie ma ani słowa o wieloletnim doświadczeniu, które jest wymagane do tej pracy, a warunki, no przyznasz, są kapitalne. I to dowodzi temu, że to doświadczenie wcale nie jest kluczowe, ono nie jest najważniejsze, tylko najważniejsze są umiejętności pisania, które masz albo których nie masz. I za chwileczkę powiem Ci coś mega fajnego. Powiem Ci, co zrobić, żeby taką właśnie pracę otrzymać. Ale zanim to, przejdźmy jeszcze przez dodatkowe wymagania, czyli tak zwane mile widziane. Znajomość systemów WooCommerce, HubSpot, Senuto, ClickUp. Ok, tutaj już zaczyna to brzmieć troszeczkę skomplikowanie. Jejku, co to są za narzędzia? Ale przejdźmy sobie przez to na spokojnie. WooCommerce to jest platforma, to jest taki dodatek do WordPressa, czyli najpopularniejszego, najpopularniejszego systemu, na którym stoi większość stron w internecie. I WooCommerce to jest taki dodatek, który sprawia, że z tego WordPressa robi się sklep internetowy. No i ta znajomość jest tutaj potrzebna na tyle, żeby wiedzieć, w którym miejscu wejść w edycję konkretnego produktu i tam na przykład wrzucić do niego opis, tak? Więc to nie chodzi teraz o to, że ty musisz poznać całego WooCommerce'a i umieć stworzyć sklep internetowy, tylko w tym pewnym wąskim zakresie musisz się tego nauczyć. HubSpot to jest narzędzie o bardzo szerokim zastosowaniu, służące do, do marketingu, do działań sprzedażowych. ClickUp to jest taki też kombajn, do, który po prostu pomaga w organizacji firmy. No i Senuto, aplikacja, w której bezpośrednio optymalizuje się treści pod S E O. Naprawdę genialna w swojej prostocie. Ona dokładnie pokazuje, jakich konkretnie słów kluczowych używać, w jakich miejscach, w jakiej liczbie powtórzeń. No i po prostu korzystanie z tego narzędzia sprawia, że taka optymalizacja jest bardzo prosta i szybka. I tych wszystkich rzeczy możesz się nauczyć. W jaki sposób się tego nauczyć bezpłatnie pokazywałem w innym materiale. Tutaj jest link, więc możesz sobie po skończeniu tego odcinka przejść i tam zobaczyć, jak to wygląda. Druga rzecz, drugi taki punkt z cyklu mile widziany, znajomość bieżących trendów w social mediach, Instagram, Facebook, TikTok. No i teraz zobacz, tutaj może się do czegoś przydać to, że lubisz scrollować te, te rolki na Instagramie czy na TikToku, no bo mniej więcej widzisz, jakie są trendy, co ludzie robią, jakich tam piosenek słuchają, jaki jest schemat tych rolek, które są najpopularniejsze, które mają miliony wyświetleń. Natomiast mówiąc już na poważnie, jeżeli chcesz w szybki sposób poznać informacje o bieżących trendach, o tym, co działa w social mediach, to możesz to zrobić dosłownie w jeden wieczór. To znaczy pobrać sobie raport, na przykład raport przygotowywany przez firmę HubSpot, czyli tą, która robi to oprogramowanie, o którym mówiliśmy przed chwilą, i tam masz obszerny raport z danego konkretnego roku, w którym znajdziesz te wszystkie informacje. Wystarczy sobie to przejrzeć, przeanalizować i już masz naprawdę olbrzymią wiedzę dotyczącą bieżących trendów. Przypuszczam, większą niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych osób. No i trzecia rzecz z tych mile widziane, umiejętność wykonywania prostych zdjęć i wideo oraz znajomość programów do podstawowej obróbki materiału foto, wideo. Myślę, że to już jest naprawdę jakaś marginalna część tej pracy. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby być w stanie zrobić jakieś proste rzeczy typu usunięcie tła, czy jakaś, nie wiem, graficzka do, do, do artykułu na blogu, czy, czy do posta na Facebooku i możesz tutaj zacząć na przykład od takich bardzo prostych narzędzi jak Canva, która nie wymaga żadnych umiejętności graficznych, po prostu wszystko się wyklikuje, przeciąga myszką, masz tam gotowe szablony, więc to też jest jak najbardziej do przejścia. No dobra, mamy super ofertę pracy, ekstra warunki, wcale nie takie duże wymagania, ale jak dostać taką pracę? Taką podobną, lepszą, inną, jakąkolwiek. Trzeba zrobić tylko jedną rzecz, naprawdę tylko jedną rzecz, mianowicie zgłaszać się. Albo kompletnie na odwrót, w ogóle się nie zgłaszać, ale to jest drugi case, o nim powiem za chwilkę. Natomiast załóżmy, że jednak masz się zgłaszać, musisz to robić cały czas. Przeglądać te ogłoszenia, wysyłać aplikacje, regularnie odwiedzać różnego rodzaju portale dla freelancerów, serwisy z ogłoszeniami o pracę, grupy i robić to nieustannie. Nie raz, nie pięć, nie raz w miesiącu, ale cały czas, konsekwentnie, cyklicznie i oczywiście dobierać te ogłoszenia, które są zbieżne z Twoimi kompetencjami, maksymalnie. To znaczy, jak widzisz, nie musisz się bać tych ogłoszeń, bo zobacz, jeżeli zerkniemy na to ogłoszenie tak z zewnątrz, to dobra, to tutaj dużo tych wymagań, tu jeszcze jakieś narzędzia i tak dalej, ale kiedy rozkładamy to sobie na czynniki, takie pojedyncze elementy, no to okazuje się, że wcale tutaj nie ma takiej czarnej magii, że wcale tak dużo nie trzeba umieć, jak mogłoby Ci się wydawać na samym początku, a to, że o, bo wszędzie trzeba mieć wielkie doświadczenie, bo trzeba to, bo trzeba tamto, to jest tylko w Twojej głowie. Najważniejsze są konkretne umiejętności. Jeśli je masz, to to jest wystarczające do tego, żeby dostać fajną pracę. A z drugiej strony, jeżeli tych umiejętności nie masz, to absolutnie nie szukać klientów, nie szukać zleceń, nie szukać pracy i nie wysyłać mi zapytań: Kuba, kurde, gdzie ja mam szukać tych zleceń? Jeśli nie masz tych podstawowych umiejętności, jak webwriting, jak S E O copywriting, jeżeli nie umiesz napisać dobrego posta na Facebooka, który będzie miał więcej niż dwa lajki od koleżanek, no to nie rób tego. Najpierw poświęć czas na naukę, bo nikt nie chce brać copywritera, który czy jakiegokolwiek pracownika, którego dopiero trzeba będzie nauczyć. Znaczy, są takie jakieś pojedyncze ogłoszenia, no i wtedy nawet ktoś bez żadnych umiejętności jest w stanie coś, coś zdobyć. Ale jeżeli poszukujesz fajnej pracy, fajnych zleceń do klientów, którzy dobrze płacą, to zanim zaczniesz ich pozyskiwać, musisz nauczyć się podstaw tworzenia treści. Więc jeżeli masz tę wiedzę, Zacznij regularnie szukać zleceń i się do nich zgłaszać. Jeżeli ich nie masz, poświęć czas na naukę, a uczyć możesz się chociażby ode mnie, więc jeżeli jesteś w tej sytuacji, to serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania tego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!